Siemano widzowie, oczywiście Robsi z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jak już pewnie dobrze wiecie, set dziewięć i pół jest dostępny do grania na serwerze testowym P B E. No i pytałem się was, czy chcielibyście film o tytule takim jak właśnie widzicie, czyli set dziewięć i pół w pigułce. E, odpowiedzieliście, że tak, byliście tym filmem bardzo zainteresowani, także witam serdecznie i zapraszam. Także pierwsze zmiany, jakie nastąpiły, no to są oczywiście zmiany systemowe. E, mamy tutaj napisane, że itemy zostały posortowane na cztery kategorie, czyli core itemy. E, są to itemy mm, do zrobienia ze zwykłych komponentów, takie po prostu, które robimy sobie, slamujemy w każdej gierce. Dalej mamy Radiant itemy, czyli mocniejsze wersje core itemów, e, artefakty, czyli rzadkie przedmioty z e, takimi unikalnymi e, interakcjami, e, czyli między innymi na przykład e, itemy Orna, bardzo dobrze o tym wiemy, prawda? Dalej mamy support itemy, czyli itemy, które e, buffują bardziej team niż e, posiadacza tego przedmiotu. Dalej, moi drodzy, przechodzimy do nowych traitów, które zostały dodane. No i pierwszym traitem jest Bilgewater. E, Co to powoduje? Pierwsze co to mamy tutaj próg trzy, pięć, siedem, dziewięć, także można mieć tutaj dziewięć Bilgewater. E, Ciekaw jestem, jak będzie to działało już w walce. Od jutra przy okazji poja- będą pojawiały się już filmy z P B E, także e, spokojnie zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka pod tym filmem i na pewno e, nic e, nie przegapicie. Czyli tak, Bilgewater. Ataki i zdolności Bilgewaterów powodują, że wrogowie zostają oznaczeni. Oznaczenie przechowuje pewien procent zadawanych e, wrogowi obrażeń. Mm, oznaczeni wrogowie zostają trafieni kulą armatnią po dwóch sekundach, zadając przechowywane obrażenia oraz dodatkową stałą wartość jako obrażenia fizyczne. No i tutaj mamy napisane, ile tego procentowego damage'a e, tutaj będziemy mieli. Dalej mamy X-Tale. E, czyli tak, e, zdobądź takie jakby mm, heksy, jak to, e, szukam słowa, mm, takie heksy żywiołów, coś takiego, e, które przyznają różny bonus w zależności od gry. E, tutaj ten bonus zmienia się co każdą grę, także w każdej grze będziecie mieli jakby po prostu no, inny bonus, proste. E, Gdy wzmocniony bohater zada obrażenia umiejętnością przeciwnikowi, podpala go, zadając dodatkowe trzydzieści procent y, zadanych obrażeń jako obrażenia magiczne w ciągu, w ciągu overtime? E, nie wiem w sumie, y, o co tutaj chodzi, ale po prostu same X-tale podpalają naszych e, wrogów, a mm, przy okazji mamy te heksy. E, tutaj przy okazji jest dwa, trzy, cztery, jeden heks, dwa heksy, no i tutaj mamy, że dodatkowe mm, obrażenia mm, ten, ten ogień, jakby to podpalenie zadaje. Dalej mamy Gangplanka. Gangplank jest legendą, także ma własny swój e, tutaj trait. No i już wam go tłumaczę. No i Gangplank ma coś takiego, że po prostu y, używa swojej mm, maczety, coś takiego, czy tam szabli, jeżeli stoi w dwóch pierwszych rzędach, albo pistoletu, jeżeli stoi w dwóch tylnych rzędach. Y, możecie przypomnieć sobie Gravesa z, z setów poprzednich, nie pamiętam, gdzie to było, chyba w secie szóstym, y, gdzie mm, w zależności od tego, gdzie ustawiliśmy naszego Gravesa, no to on był albo range championem, albo melee championem. Także tak samo jest tutaj z Gangplankiem, ale do Gangplanka jeszcze przejdziemy później, moi drodzy. Dalej mamy Vanquisherów i Vanquisherzy e, działają następująco. Obrażenia od umiejętności Vanquisherów mogą uderzać krytycznie, czyli nie potrzebujemy tutaj e, spell crit e, itemów, czyli takich jak e, Infinity Edge albo Jeweled Gauntlet. Absolutnie tego nie slamujemy, jeżeli naszym carry jest Vanquisher, no i ma tą synergię aktywną. Dodatkowo zyskują wraz z rosnącym progiem tej cechy, czyli dwa, cztery, sześć, procent szansy na trafienie krytyczne właśnie z umiejętności i w sumie nie tylko, no i dodatkowy, mm, dodatkowe obrażenia tego krytycznego uderzenia. Dalej, moi drodzy, mamy usunięte traity, no i mamy tutaj Shadow Isles, już tego nie zagramy. Yordle zostały też usunięte, Sadek, Deadaje zostały usunięte oraz oczywiście skoro Deadaje, skoro nie ma Senny, no to Redeemer, ale do, do mm, usuniętych czempionów właśnie przejdziemy sobie teraz. No i kogo my tutaj mamy? A nie, przepraszam, to są dodane czempiony, czyli tak, yy, moi drodzy, mamy po kolei mm, Gravesa. Graves rzuca granat dymny w kierunku obecnego celu. Yy, wybuchnie po uderzeniu, zadając obrażenia fizyczne pobliskim wrogom i pozostawiając za sobą obłok dymu, yy, który mm, redukuje mm, atak speed przeciwnika, tak? No i tutaj mamy również podane y, wszystkie statystyki tych speli i tak dalej, i tak dalej, ale oczywiście do tego nie przykładamy większej uwagi, bo to się może w każdym momencie zmienić i na pewno się zmieni. Może nie u wszystkich czempionów, ale zdecydowanie u większości. Dalej mamy Illaoi, która jest Bilgewater i Bastionem, co ciekawe. Myślałem, że ona będzie tutaj Bruiserem, ale nie, jest Bastionem. E, Także co my tutaj mamy? Zadaje obrażenia magiczne ob- obecnemu celowi, e, wyciąga duszę na pięć sekund podczas trwania, e, nie, czekaj, łączy duszę mm, na pięć sekund. Podczas trwania połączenia e, uzdrawia się o pewien procent wszystkich zadawanych obrażeń. No i oczywiście tutaj również mamy statystyki. Dalej mamy, moi drodzy, Milo. I Milo jest X-Talem oraz Invokerem za jeden golda, także kto wie, może jakiś Milo reroll okaże się.
No ale tak, Milo kopie piłkę w obecnym kierunku, e, który jakby fokusuje, zadając obrażenia magiczne oraz ogłuszając na dwie sekundy. Bardzo fajne, że postać za jeden golda tutaj mm, może nam zaoferować nawet stunka, także bardzo, bardzo fajne. No ale dobra. Eee, zresztą w jakichś inwokerach i tak powinno być to spoko całkiem. E, piłka odbija się e, do najbliższego wroga za celem, zadając obrażenia magiczne w promieniu jednego e, heksa. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do two-costów i w two-costach mamy, to jest Naafiri, Naafiri. Czyli tak, pasywnie dostaje dwadzieścia procent Omnivampa, fajne. E, aktywnie zadaje sto dwadzieścia procent e, swojego A D damage'a. E, no i ma ona też również, e, jak widzicie, cechę Darkin. Shurima Challenger, to swoją drogą, ale ma tego Darkina. I Darkin powoduje to, że mm, jednostki, które są tym Darkinem, e, mają swój, e, jakby przypisany, mm, przypisaną takie, taką jakby broń, e, i jeżeli ten Darkin umrze, no to najbliższa jednostka, która się, e, tam obok niego znajdowała, przejmuje ten, e, Darkin boost, że tak to nazwę. No i dobra, tutaj mamy Darkin Dagger. E, po rzuceniu przywołujesz towarzyszy, e, zataczających, dobrze to czytam? Zataczających, tak. E, atak na pierwszego trafionego wroga, zadając łącznie sto osiemdziesiąt procent obrażeń fizycznych ze swojej siły, e, ataku. Dalej, moi drodzy, mamy Qiyanę. Qiyana do nas powróciła w postaci Ixtal Slayer Rogue. Skacze, uderzając, y, wrogów w linii, zadając procentowe obrażenia ze swojej siły ataku plus procentowe ze swojej mocy umiejętności, jako obrażenia fizyczne. Ogłuszając i podrzucając, y, pierwszy trafiony cel na półtorej sekundy, y, oraz wszystkich innych wrogów na pół sekundy. Tak to na ten moment wygląda. Dalej, moi drodzy, mamy Twisted Fate'a, który jest, y, Bilgewaterem oraz Multicasterem. No i Twisted Fate działa tak, że oczywiście rzuca kartę, e, która zadaje obrażenia magiczne. Po półtorej sekundy, e, karta jakby eksploduje, zadając obrażenia magiczne pobliskim wrogom. Także kto wie, może jakiś Twisted Fate w multicasterów reroll, no kto wie, kto wie. Dalej, moi drodzy, mamy, e, jednostki za trzy golda. No i pierwszą jednostką jest M F K, Bilgewater Strategist, co ciekawe w ogóle M F K Strategist, tak, nie wiem, trochę też mi się to gryzie, ale okej, jest także jej spell działa tak, że mm, przywołuje taki deszcz kul w kształcie litery X, niszcząc trzydzieści pięć procent tarcz, y, swojego celu i zadając obrażenia magiczne. Przez pięć sekund trafieni wrogowie mają zmniejszone o trzydzieści pięć procent, e, shieldy. Także taki anty-shield Miss, e, Miss Fortune może to jakoś sytuacyjnie tutaj zadziała. Dalej, moi drodzy, mamy Nautilusa i Nautilus jest naprawdę bardzo ciekawą jednostką, ponieważ jest to Bilgewater Juggernaut, e, także zdecydowanie jednostka tank, kto by się tego spodziewał. No i pasywka działa tak, że dostaje trzydzieści procent bonusowego armoru oraz Magic Resistu ze wszystkich źródeł, czyli nieważne czy, e, nie wiem, macie na nim jakiś emblem Bastionu, e, czy macie po prostu zeslamowane itemy, po prostu trzydzieści procent więcej armoru i Magic Resistu. Kto wie, może będzie to fajnie działało, zobaczymy w przyszłych na pewno filmach i streamach. Pamiętajcie o tym. E, link do Twitcha w opisie. No a aktywna jego umiejętność to jest, że, e, przywołuje wir, który zadaje obrażenia magiczne wrogom w obrębie dwóch heksów, e, ogłuszając ich i przyciągając, e, do środka poprzez, e, podrzucenie. Dalej mamy, moi drodzy, Neeko, która jest bastionem, też ciekawe, no i oczywiście X-Talem, czyli przywołuje te takie tam heksy. Neeko skacze w kierunku obecnego celu i zyskuje tarczę na trzy sekundy. Następnie po krótkim opóźnieniu uderza w dół, zadając obrażenia magiczne wrogom w obrębie dwóch heksów. No, nic skomplikowanego raczej. No i ostatnim, e, trzy kostem, że tak to tutaj spolszczę, jest Queen. No i ona tutaj wypuszcza Valora jakby w takiej kolumnie. E, może być to pionowe albo poziome, to już jest przetestowane przeze mnie. W której znajduje się najwięcej wrogów, oznaczając ich na cztery sekundy. E, oni wtedy przez te cztery sekundy dostają dziesięć procent, e, o dziesięć procent zwiększone obrażenia. Następnie spuszcza grad strzał, zadając obrażenia fizyczne, e, między wszystkich, e, wrogów. Także tak to wygląda. Queen ogólnie jest Demacią i Slayerem, także, e, ciekawie. No i moi drodzy, four costy. Four costy, które mieliśmy już okazję zobaczyć, e, dużo wcześniej, czyli między innymi Fiora, później będzie również Silco. No i Fiora jest Demacią oraz Challengerem, staje się niemożliwa do sfokusowania, uderza obecny cel cztery razy, każde uderzenie zadaje sto pięćdziesiąt pięć obrażeń ze swojej, e, siły ataku, jako obrażenia fizyczne i obrażenia, yy, no true damage, true damage. Yy, leczy się przy tym za dwadzieścia procent całkowitych zadanych obrażeń. Yy, no i tutaj jest jeszcze taka, yy, dopiska, że jeśli cel umrze, zmienia, yy, cel na najbliższego wroga. Dalej mamy Mordekaisera, pasywka działa tak, że ataki doda-, e, zadają dodatkowe obrażenia magiczne, które są zwiększone, gdy, mm, jego umiejętność jest aktywna. No i w ogóle jest Noxusem i Slayerem, to też warto o tym powiedzieć. Aktywna umiejętność jest taka, że zyskuje tarczę o wartości czterdzieści procent swojego, e, czterdzieści procent swojego zdrowia i zwiększa zasięg o jeden na pięć sekund, czyli po prostu dostaje jeden heks dodatkowy zasięgu ataku.
Zabijanie wrogów w tym stanie kradnie pewien procent ich zdrowia, siły ataku, mocy umiejętności, pancerza i odporności na magię, e, dopóki walka się nie skończy. Także Mordekaiser na froncie jakiś mocny, no naprawdę nie dość, że kradnie statystyki od przeciwników, to jeszcze no, jego obrażenia, więc, e, jego e, ataki więcej biją. No Mordekaiser ogólnie naprawdę na ten moment wydaje się giga broken. Dalej, moi drodzy, mamy Nylę. Ataki, e, to jest oczywiście pasywka, ataki zadają obrażenia fizyczne w stożku, e, raniąc do dwóch dodatkowych wrogów. Co trzeci atak uderza e, jakby tak w linii, zadając obrażenia fizyczne i e, przyznając dwadzieścia procent ym, jakby no sobie dostaje, no dostaje dwadzieścia procent y, atak speedu, no tyle. Aktywna, no to to, że dostaje tarczę na trzy sekundy i skacze w bezpieczne miejsce, czyli troszeczkę taki recon nam się przypomina, prawda? Dalej, dalej moi drodzy, mamy Silco, o którym wspominałem, no i jeszcze Zaję. E, Silco ma umiejętność taką, e, jest oczywiście zonem, co do niego bardzo pasuje, i sorcererem, co też w miarę pasuje. Rzuca fiolkę w pobliskich wrogów, pokrywając sąsiedu, sąsiadujące jakby z nim heksy. Wrogowie dotknięci efektem tego, tej, tej jakby mikstury dostają obrażenia magiczne co sekundę, a sojuszni, sojusznicy, którzy stoją jakby w tych zarażonych heksach, że tak powiem, dostają, znaczy regenerują sobie zdrowie. Także tak to wygląda. No i oczywiście Xayah, która jest Ionią oraz tym Vanquisherem, którzy, którzy dostają kryta jakby na spelu od razu. No i ona sobie rzuca tymi piórkami, one się stakują, zadając siedemdziesiąt procent obrażeń A D plus procentowo mocy umiejętności jako obrażenia fizyczne. Każde pióro usuwa sześć punktów pancerza z pierwszego celu, którego dotknie, a efekt utrzymuje się do końca walki. Także Xayah jest też bardzo fajna, ponieważ nie trzeba na niej de facto grać Last Whispera. No i tutaj jest jeszcze dopiska, że bonus Ioni daje jej, że ataki dodatkowo mm, dają jej pięć punktów many. Także fajnie. No i jedyna legendarka dodana tutaj do, do, do naszego setu dziewięć i pół, no to jest oczywiście Gangplank. Jak widać jest Bilgewater, Gunner oraz River King. River King to oczywiście jest synergia, którą zdążyliśmy już sobie przeczytać. No i tutaj mamy podział na y, pasywki, czyli to, czy używa swojej szabli, czy używa pistoletu. No i jeżeli używa pistoletu, to dostaje trzy dodatkowego range'a, y, no i ataki odnawiają mu pięć procent, y, znaczy nie pięć procent, tylko pięć punktów many. A jeżeli używa tego swojego mieczyka, zyskuje pięćdziesiąt procent, nie pięćdziesiąt procent, co ja mam z tym procentem? Po prostu pięćdziesiąt pancerza i odporności na magię, ataki podpalają cel, zadając obrażenia mm, nieuchronne przez trzy sekundy.
A aktywnym spellem jest to, że e, przywołuje mm, Dreadwaya, czymkolwiek to jest. No ale dobra. E, to jest chyba statek? Chyba tak, chyba to jest statek taki, e, bo widziałem to już grając w ten nowy set. Aby przepłynąć przez planszę, e, zdarzając się z pierwszym trafionym wrogiem i zadając obrażenia magiczne w promieniu trzech heksów. Sojusznicy, przez których e, przepłynie ten statek, zostają wzmocnieni cytrusem, zyskują pręd- e, zyskując prędkość ataku i odporność na kontrolę tłumu przez trzy sekundy. Także naprawdę Gangplank no, jest fajny. Z tego co widziałem, to też robi bardzo duże obrażenia, także sprawdzajcie sobie sami. Albo oglądajcie filmy. Dalej, moi drodzy, mamy usunięte czempiony. No i mamy tutaj Maokaja, Tristanę, Viego, Kleda, Teemo, Zeda, Akshana, Garena, Kalistę, Lissandrę, Gwen, Lux, Urgota, Yasuo, Zeri oraz oczywiście Sennę. Dobra, to mi się w ogóle nie nagrywało. Ale moi drodzy, dalej mamy itemy. Zmiany w itemach, zostały usunięte e, itemy takie jak shroudy, Zz'Roty i tak dalej, i tak dalej. Zresztą tutaj widzicie, znacie te jakby receptury tworzenia tych przedmiotów. One zostały wywalone i zastąpione nowymi itemami. To jest zmiana, na którą cieszy się bardzo wielu graczy. Ja jestem ciekaw, jak wyjdzie. Wydaje mi się, że jest to zmiana na plus, chociaż no niektórych itemków m, takich sytuacyjnych jak Zephyr troszeczkę szkoda. No ale dobra, zaczynając od Adaptive Hełmu. On działa tak, że posiadacz tego przedmiotu dostaje różne bonusy w zależności od tego, gdzie ustawimy ten unit. Jeżeli gramy unit na froncie, dostaje on piętnaście Ability Power, trzydzieści Armora i Magic Resistu. Jeżeli gramy go w dwóch tylnych rzędach, dostaje on trzydzieści pięć A P oraz piętnaście many co trzy sekundy. Także na jakiegoś carry, który ma dużo many, no wydaje mi się, że całkiem spoko taki hełmik mógłby działać. Dalej mamy Crown Guarda. Z tą nazwą miałem problem na początku, żeby ją wymówić, no ale niestety nie nagrało się, także tego nie zobaczycie. Na starcie walki dostajemy oczywiście shielda trzydzieści procent jakby max H P na osiem sekund, a jeżeli shield zostanie zniszcz-, zbity albo się skończy, dostajemy czterdzieści A P. Także no spoko na jakiegoś A P carry, na który, który gra, którego gra się na, na froncie, bardzo, bardzo fajne. Dalej mamy Even Shrouda, dostajemy piętnaście armora oraz Magic Resistu na, na pierwsze dziesięć sekund walki. trzydzieści procent yy, redukcji armoru na wrogów w odległości dwóch heksów. Także tak to wygląda. Dasz, dalej mamy Ząb Nashora. No i Ząb Nashora tauntuje naszych przeciwników, czyli przeciwnicy obierają za cel posiadacza tego przedmiotu. No i działa to tak, że jeżeli posiadacz tego przedmiotu zginie, no to pojawiają się, tutaj macie tą nazwę, ja, ja nie wiem jak to wymówić, także się tutaj nie będę błaźnił, no i oni tauntują y, pobliskich przeciwników. Także tak to wygląda. Nie wiem co myśleć o tym itemie, ale okej, niech będzie, może coś tutaj w nim zmienią, nie wiadomo.
Dalej mamy Night Harvestera, no i tutaj mamy, że zadajemy piętnaście procent dodatkowych obrażeń, zwiększone do trzydziestu procent, jeżeli jesteśmy poniżej sześćdziesięciu procent zdrowia, także tutaj jakiś, e, A D carry, m, który gra się na froncie, chociaż w sumie nie tylko, bo to jest po prostu damage, nie jest określone jaki. Mm, także po prostu zwiększone obrażenia, e, później jeszcze są zwiększone, jeżeli mamy poniżej sześćdziesięciu procent zdrowia, no na jakiś frontline, który robi obrażenia, mega dobre. Dalej mamy Steraka, raz na walkę, jeżeli nasza postać będzie miała, znaczy zostanie zbita do sześćdziesięciu procent zdrowia, zwiększa maksymalne życie o dwadzieścia pięć procent i dostaje trzydzieści procent attack damage, e, do końca walki. Także wydaje mi się, że te dwa przedmioty w połączeniu ze sobą, no, mogą nawet całkiem niezłe combo robić, ale to oczywiście się okaże. Dalej mamy, moi drodzy, e, support itemy, których w ogóle, co ciekawe, nie da się skraftować. No i dobra, moi drodzy, okazuje się, że jednak supportowe itemki, które znaliśmy z poprzednich setów, nie zostały usunięte, tylko nie da się już ich skraftować. Będziemy mogli dostać je po prostu z augmentów lub tego typu rzeczy. No ale dobra, mamy również nowe. E, czyli tak, zaczynając od, e, pierwszego itemku. Na początku walki wzmacnia wszystkich sojuszników w kolumnach za posiadaczem, przyznając im trzydzieści procent prędkości ataku oraz dwadzieścia procent pancerza i odporności na magię przez dziesięć sekund. Yy, w sensie to jest chyba pierwsze dziesięć sekund? Mm, nie wiem. No ale dobra, dalej mamy, e, Banshee. Na początku walki przyznaje posiadaczowi i wszystkim sojusznikom w obrębie jednego heksa w tym samym rzędzie odporność na kontrolę tłumu przez osiemnaście sekund. Okej, dalej mamy Chalice, który jak widać działa tak samo jak poprzednio. Locketa też nie będę tłumaczył, no bo każdy to ogarnia. Ale mamy na przykład Big Gema i to jest, y, nowość, także co my tutaj mamy? Jeśli posiadacz pozostaje przy życiu po piętnastu sekundach walki, przyznaje jedną sztukę złota za każde dwie żyjące sojusznicze jednostki, e, oraz każdy żyjący sojusznik zadaje trzydzieści procent więcej, trzydzieści cztery procent więcej obrażeń. Nice, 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 nice. Dobra, Obsidian Cleaver również znamy, Randuina znamy, Shrouda znamy, nie znamy tego przedmiotu. Co my tutaj mamy? Leczy wszystkich sojuszników za siedem procent ich maksymalnego zdrowia co pięć sekund. Gdy posiadacz umiera, zwiększa ilość uzdrowienia o dwieście procent i kontynuuje trwanie przez dziesięć sekund. Okej, okej, fajne, spoko, spoko. Dalej mamy Zekę, czyli coś, co już znamy, Zephyr oraz Zz'Rot, także tego też nie tłumaczę. To są, moi drodzy, to były, moi drodzy, supportowe itemy w secie dziewięć i pół.
No i dobra, moi drodzy, ku mojemu zdziwieniu to byłyby wszystkie zmiany w tym secie dziewięć i pół. Także mam nadzieję, że ten set w pigułce wam się spodobał, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, może subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i że wpadniecie na moje przyszłe streamki. Także co, ja się z wami żegnam, powodzenia w nowym secie i siemano.